Ogólnie teraz chyba mamy najgorszy czas, bo trzeba zrobić enchanty i to jest chyba najgorsze i najbardziej ciężkie i najdłuższe. Zgadza się?
Tak, to jest prawda. Witam wszystkich w trzecim już odcinku serii Jak lepiej zacząć grę w Minecraft Survival. W dzisiejszym odcinku ogarniemy villagerów i ogólnie, ogólnie przygotujemy się na szukanie smoka. E, szukanie... No, jak to się nazywało? Weź mi pomóż, bo zapomniałem.
Y.
No, twierdzy. Tej twierdzy do endu, no.
No twierdzę.
Portalu do endu, o. Właśnie. Jak zrobić te budki, to zaraz pokażę. Po prostu podchodzimy do tego odcinka już któryś raz.
Ej, a to nie było Ancient City? Nie.
Nie, Ancient City to jest to podziemne.
No właśnie.
Starożytne miasto. Tu już mamy trzy stra... dwa stragany z villagerami. Tym sprzedajemy patyki za emeraldy, a tym sprzedajemy enchanty i tam dalej też tak będziemy robić.
No.
Z tych ciekawszych to tu zdobyliśmy już naprawę, z jeden z rzadszych enchantów. Tu, tu na razie nic nie ma. O, tu jest zombiak.
Sorry.
Dobra. Y, tutaj, tutaj też nic nie ma, no.
Tutaj miał...
A tu jest coś było.
Ale tutaj ma ten...
Tu jest grabież dwa.
Yy, łagodny upadek cztery.
Miał, ale nie, nie zdąży...
No, tylko się zresetowało.
No, nie zdążyłem kupić i się zresetował. A więc zaraz wam pokażę, jak zrobić taki stragan. A ty w tym czasie weź tam tych villagerów sprawdzaj.
Jak sprawdzaj.
No w sensie odświeżaj im te te.
Czy ich przenosi po prostu.
Nie.
Nie.
Niszcz ten stół. Dobra, zaraz to będę tłumaczył na odcinku, to ten dwanaście. To, to tobie też przy okazji wytłumaczę. Możesz iść te drzewa ściąć tam, te duże. Te.
No dobra.
Dobra, wiesz gdzie jest dżungla? Uważaj, zombiak. Tu jest dżungla. I szukaj tych wysokich drzew poczwórnych i je ścinaj.
Dobra. Wycinka lasów w Amazonii.
No, a ja sobie, ja wracam.
Jest git.
Tak, wycinka lasów w Amazonii. A ja w tym czasie będę odświeżał im profesję, czyli niszczymy im stację roboczą, ustawiamy ją jeszcze raz. On jak złapie profesję, to będzie miał inne książki niż wcześniej. No to po prostu jak nie pasują nam te enchanty, które są. On nie ucieknie, bo jest ten trapdoor tutaj, on przez niego nie przejdzie.
Aha.
Bo on ma hitboxy większe niż gracz. A jeszcze w międzyczasie mogę dorzucić villagerów do kolejnego straganu. Ale trzeba zombie wybić.
Ej, zombie mi villagera zabija.
Ej, czy... Aha.
Typie, uspokój się.
Czemu jak daję mięso psu, no wiem, że odrodzić H P, ale czemu się ogon powiększa?
On, to jest jego poziom zdrowia. Im wyżej ma ogon, tym więcej ma zdrowia jakby.
No to się domyśliłem, ale nie wiedziałem o tym.
I do tak właśnie gotowego straganu wrzucamy villagera. Tu zabudowujemy. I tak do wszystkich czterech dziur. Czemu tu gdzieś zombie... Nie! Nie, czemu ja tu... Nie, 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 to się nie stało. To, to nie jest to, co...
Co się nie stało? Co się stało, a co się nie stało? No.
Czemu? Ja pamiętam, że jak... Yy, wiesz, to już było tyle villagerów, że ta farma villagerów już po prostu nie działała, nie? Bo już było ich tak dużo, że nie potrzebowaliśmy. To jakiś zombiak tu wskoczył.
No.
Bo już nie ma żadnego, są trzy zombie villagery.
Serio?
O.
O kurde. Nie mamy ani, ani sfery.
No trudno. Nie no, mamy...
No trudno.
Jakby... <laughs> Moja reakcja, no trudno, no. Mas ma masowe populacja.
Wyginęła nasza częściowa populacja.
Ale ma mamy ten...
No trudno.
Tu gdzie łóżka są. Tu zostali. I wiesz co, mam pomysł. Jakby powinni nam starczyć, nie potrzebujemy ich więcej, więc nie będę jakby już naprawiał tej farmy i tak dalej.
No.
Ale mogę rzucić im ziemniaki ręcznie, po prostu ich rozmnożyć.
No tak.
I tak też będę robił, jak nam ich zabraknie. Się... Chociaż oni się nie będą rozmnażać, póki jak jest ich tak dużo, to i tak się nie, nie rozmnożą.
No.
Bo villagerzy, żeby się rozmnożyć, potrzebują wolnego łóżka, żeby dziecko miało gdzie spać. Jak już wszyscy, wszyscy villagerowie są u siebie, dajemy im stację roboczą, w moim przypadku jest to pulpit, żeby sprzedawali nam enchanty.
Dużo.
No i czekamy, aż wezmą profesję i szukamy ciekawych enchantów, które nas interesują.
Ej, w którą stronę to się płynęło?
Jak... Zaraz po ciebie przypłynę. Jak znajdziemy jakiś, który nas interesuje, to wam to, wam to wkleję.
Ło! Co tam się dzieje?
Do budowy tego straganu dla villagerów potrzebujemy trochę półbloków, trochę bloków, płotki, dwanaście płotków, cztery klapy i dwanaście schodków.
A jak go zrobić, to już wam pokazuję, tylko tu chyba nie ma miejsca już, nie?
Ej, a torbę ze świecącym atramentem to się robiło atrament ten świecący.
Nie ma, to ja sobie tu zbuduję.
Działa to na smycz psa? Chyba nie.
Co? Nie. Teraz tak, jakbyś, jak już mamy miejsce, to na środku, a ja źle to zrobiłem, trudno.
Właśnie.
To na środku, czyli tu nie ma środku. trzy, cztery, pięć, sześć, a tu siedem miało być. Chwila, okej.
Czy on nie ma full H P teraz?
To teraz na środku dajmy dwa bloczki w górę. I tak samo tutaj robimy taki jakby krzyżyk. Tutaj robimy schodki, nie w tą. I tak z wszystkich czterech stron. Jak już skończymy, na każdy schodek dajemy po płotku. Na wszystko robimy daszek z pół bloków. Jak już zrobimy daszek z pół bloków, właśnie, nie tak, tutaj, to robimy, to, to, to dajemy tutaj trapdoor w tym miejscu, tak żebyśmy tu możemy przejść, ale villager już stąd nie wyjdzie. Więc jak zrobiliśmy już to, to stragan jest gotowy, tylko wrzucić tutaj do każdego miejsca po jednym villagerze. Zmieszczą się tu czterej villagerowie. To stragan jest o tyle fajny, że jak leczycie villagerów od zombie, co się opłacało kiedyś przynajmniej, teraz nie wiem, bo już tak nie robię. Jakby mam tyle emeraldów, że nie potrzebuję. Więc tego nie używam. Kiedyś tego używałem, naprawdę się to opłacało. To tutaj wrzucamy zombie. Yy, tutaj zabudowujemy to trapdorami, żeby zombie się tu nigdzie nie przeszedł. Więc zaraz już wam pokażę jak. Jak macie zamiar leczyć ich, to na początku też, też warto to zrobić, żeby ustawić w ten sposób trapdory. Ważne, że w tą stronę mają one być. Wtedy od góry wrzucacie w to miejsce zombie. To oczywiście zabudowujecie, żeby się nie spalił. On zabija y, villagerów, żeby zrobili się zombie villagerzy. I tu jest ważne, żeby był tryb trudny na serwerze, ponieważ wtedy jest sto procent na to, że osadnik się zarazi i będzie zombie osadnikiem, a nie po prostu zniknie, zginie. Wtedy rzucacie tutaj miksturę w to miejsce, jakby na tego zombiaka rzucacie miksturę osłabienia i wtedy wszyscy villagerzy ją dostaną. Więc tak naprawdę za jedną miksturę czterech villagerów można uleczyć. Dlatego te stragany są w tym fajne.
No a potem wiadomo, każdemu jeszcze dać po złotym jabłku. Teraz zostało nam odświeżać profesję villagerów i liczyć, że dostaniemy coś fajnego. Jakiś fajny enchant, bo na tym nam teraz najbardziej zależy. Ty, druga naprawa. Ale fart. Tylko tu jest droższa, no ale tu już mamy zapisaną, to już tu, tutaj nie bierzemy. A naprawę jak macie, to bierzcie. Tak samo jest z grabieżą, bo tutaj już z tej strony dostaliśmy grabież dwa za osiem emeraldów i to w sumie dobry wynik.
To biorę co? No trzydzieści. Teraz co mam robić? Do drzewa?
Ej, łagodny upadek cztery.
Ej, drzewa wyrosły. Dobra.
Najrzadsza, ej, najrzadsza, najrzadszy enchant możliwy do zdobycia.
Jest?
No jest.
Znowu? Gdzie?
Tu, to jest najrzadszy w całej grze. Przynajmniej był jeszcze jakiś czas temu, a teraz to nie wiem.
Człowieku, wiesz, ile to kosztuje? osiem szmaragdów.
Nie.
No wyszłem. A co się niby stało?
Bo mi dwa creepery wybuchły. Przy villagerach, więc teraz szybko, szybko w-, czekaj, możesz wejść? Też szybko wchodzę. Yy, szybko trzeba ich tu ogarnąć.
A gdzie ci wybuchły?
Yy, szybko prześpij się, szybko się prześpij, szybko do łóżek. Do jakiegokolwiek łóżka, bo zombiaki tu idą, zaraz nam villager.
Jestem. Jestem. Jestem.
Śpi, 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 śpi.
Żbi.
Śpi.
Śpi. Szmaragdem?
Możesz, no. Jak ma pracę, to on pójdzie za szmaragdem.
A jak nie ma?
To nie. Możliwe. Tak czasem mają.
A ci to co? Patyki?
Nieskończoność nie chcę.
Nie. Ja potrzebuję. Aha.
Stawiam je tu. Chciałbym połączyć siekierę z wydajnością pięć. Co prawda, szkoda mi levela. No ale cóż, wydajność pięć. Siekierka, wydajność pięć. Mamy to. No i od razu szybciej się ścina. Wiktor, jak to widzisz, ścinaj drzewa do końca. Rozumiesz, co to znaczy do końca? Tak, żeby liście spadły. Właśnie tak jak teraz. Przepraszam was za słabą, możliwe, że słabą jakość dźwięku przez pierwszą część filmu, ale nie zauważyłem. Ani miałem włączonych filtrów do dźwięku. W sensie tłumienia hałasu i bramki szumu. Robimy dwie książki.
Kupujemy grabież od, wydaje mi się, że jego. Dokładnie. Dwie książki z grabieżem. A nie mam miecza. Co się zrobi? Czego ja szukam tak właściwie? Nie wiem. Robimy mieczyk. Enchantujemy grabież. I miecz na grabież trzy. I z takim mieczykiem możemy ubijać krowy. Teraz sobie znowu sprzedamy patyki tutaj villagerom. Dobrze, że to nie działa tak jak u villagerów. Bo jakbyście nie wiedzieli. Jak kupicie, oczywiście shiftem dajecie wszystko. A jak kupiliście tą ofertę i klikniecie spację, to macie znowu tą samą i dzięki temu mogę tak szybko sprzedawać im patyki. Klikam raz, potem tylko shift, lewy przycisk myszy i spacja.
Co mam robić, kierowniku złoty?
Chodź do villagerów, pokażę ci coś. To jest villager, którego nie chcemy. A żeby go nie zabijać, bo może się w sumie jeszcze przydać.
Którego?
No tutaj ten, z tą naprawą. To robisz takie magiczne tak. Patrz, robisz coś takiego.
No.
I go stąd wywozisz po prostu. Udało ci się.
No.
Wrzuciłeś go tu. Gratuluję.
Nie! Chodź na spawna.
I czemu kliknąłeś nie?
Chodź na spawna.
Gdzie na spawna? W sensie koło łóżek, czy na spawna serwera?
No tam obok łóżek.
Za chwilę, bo...
Creeper wybuchł. Creeper wybuchł. A chciałem go...
Ale wieśniaki u... ten uciekły?
Nie. Wieśniaki nie, ale coś innego wybuchło. Chodź.
Zaraz, czekaj, setnę to trzeba do końca. Wybuchły sk- skrzynki wybuchły?
Nie no. No.
To weź szybko zbieraj. Post Postaw skrzynki.
Jak szybko zbieraj. Tego jest...
O, mi też creeper właśnie wybuchł.
Kurde, nie no.
Bierz tu gdzieś skrzynki muszą leżeć. Masz, masz skrzynki? Stawiłeś, super.
No to są te.
Niezniszczalność i naprawę. Bo mi się siekiera niszczy. Dajemy na siekierę niezniszczalność. Pyk, naprawa, pyk, mam najlepszą siekierę. Mi się jeszcze można by dać jakieś szczęście albo jedwabny dotyk. To mi zupełnie nie jest potrzebne.
No cóż.
Dobra, wydajność biorę i stać mnie chyba jeszcze na niezniszczalność. Mam trzysta emeraldów. Idę na bazarek.
Na bazarek?
Idę, idę na ryneczek Lidla. Na ryneczek Lidla.
Nie no, ale ryneczek Lidla jest fatalny pod względem owoców, ci powiem.
Dobra, mam dwie naprawy. I
Lidl czy Biedronka?
to zostawiasz. Ty, ochrona trzy. Mamy to. Rada, trochę droga, ale wyprawy ze smoka.
Chłop przecenę zrobił. Ty, jeden łuczarz. Prze- przecena.
Biorę ile mogę.
No, ja też.
O jeden, nie? Wiem. Oni tak mają.
No, o jeden.
Teraz tak, na miecz dam naprawę.
Połącz. Nie, tu jest za dużo expa. Ja nie wytrzymam bez farmy expa. Się grać nie da.
Już, już cik mi stąd. Cik, cik, cik.
Drzewo się ścina od góry, żebyś nie musiał budować.
W sumie takie głupie.
No widzisz. E, jak gorzej jak nie ma wejścia. Po lianach. Ale to idzie to zrobić inaczej, wiesz? Jest taki magiczny przedmiot w, w Minecrafcie.
Jak woda.
Taki, nie, nie jak woda, taki jeszcze ba- bardziej magiczny.
Jak komenda fly.
Nie, jeszcze bardziej magiczny.
Nie ma bardziej magicznego.
Jest.
Jeszcze inna komenda. Teleport.
Nie. Taki magiczny przedmiot zwany rusztowaniem. <laughs> Jestem tu szybciej niż ty.
Ej, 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 co mi kopiesz? Moje. No! Weź trochę sprzedaj. No i super. Jeszcze ten nie sprzedaje.
Biorę se. Tak, dobra, już mam ochronę na wsz- wszystko. Teraz tylko ją dać zrobić łuki i kończymy odcinek. A jeszcze tobie musimy zrobić. To jednak nie kończymy.
Jeszcze ja.
No jeszcze to się <laughs> zapomniałem o tobie. Ostrość pięć. Za stak emeraldów. A dobra, ostrość pięć jest tylko raz.
Ja?
Bie- bierzemy.
A po...
Tylko że nie mam tego. Daj emeraldy. Potrzebuję dziewięć. To papier.
Nie sądzę, że to była opłacalna oferta. Wolałbym chyba tak z pół godzinki jeszcze posiedzieć i poszukać takich tak.
Już wziąłem. O, mam zniżkę jeszcze. Dwa emeraldy zniżki dostałem.
Zawrotne dwa emeraldy?
O, zawrotne dwa emeraldy. Biorę, kupiłem.
Nice.
Piąty poziom. Lecimy, ulepszamy czapeczkę. I jeszcze jeden piąty i mamy full zbroję. Może tu się uda piąty dobić? Uda się, już widzę. Mamy to. Piąty poziom.
Ej, a za ile tych levelów można sharpness piątkę? Na pusty miecz.
Yy, na pusty nie wiem.
Bo jako pierwszy sharpness, a później sobie dam naprawę i niezniszczalność.
Ja już mam naprawdę niezniszczalność i grabież. Potrzebuję szesnasty. Mm, nie wiem.
Co ja ekwipunku?
Nie, ja nie mam.
Mam papier.
No patrz, za pierwszym.
Jaki jest najlepszy napój na świecie?
Też expa to ich je rozmnażaj. I jak macie niepotrzebne nasiona, to bierzecie wszystkie niepotrzebne nasiona. Bierzecie taki magiczny blok, jak kompostownik, który gdzieś tu był.
Którego oczywiście nie mogę znaleźć. Mamy taki bałagan w skrzynkach, że nic się tu nie da znaleźć. Tu może gdzieś... No i nie. Nie, nie, nie. Tu.
Ej, jak grabież też robi, żeby więcej expa się dostawało, co nie? Czy nie?
Grabież y, itemów. Więcej itemów.
Ale expa też? Czy nie?
Tego to nie wiem. Wiem, że daje więcej itemów. Na tym mi zależy. O, mam kompostownik. Jak mamy kompostownik, nie mamy żelaza. To nie zrobimy tej przecudownej rzeczy. Chyba że weźmiemy żelazo skądś. W sensie możemy wziąć hopper. Skądś. Na przykład stąd. Na chwilę. Pala. Nie przepala się, bo nie ma czym się przepalać. To trochę mamy. Już jest prawie pełno. A to ten hopper mo- ten, ten możemy wziąć, bo on już tu nie będzie raczej potrzebny, bo i tak wkładam wiaderka tutaj. Też dwa hoppery by się przydały. Wezmę ten i ten. Te dwa hoppery. Idziemy gdzieś. Potrzebujemy dosłownie dwie kratki. To nie musi być jakieś duże miejsce. Bierzemy, robimy dwie skrzynki. Czy można więcej, ale mi się więcej nie przyda. Stawiamy skrzynkę, na skrzynkę hopper, na hopper kompostownik. Nawet jedną kratkę. A ja zrobię to ładniej trochę. Zrobię to tu. Tak, do skrzynki dajemy hopper, kompostownik, hopper i skrzynka. Tu wrzucamy wszelkie nam niepotrzebne nasiona. Nie wiem, czy torby z atramentem się robi. Wydaje mi się, że nie. No, tak jak myślałem. Więc tu do skrzynki wrzucamy nasiona, one zostają tu i się przerabiają na mączkę kostną, która może się przydać. O, za pierwszą rybą. Nie chcę tu siedzieć. I rozmnażamy dalej krowy. Owiec nie musicie mieć, ja je wziąłem, żeby łóżka tam stawiać. Mam osiemnasty level, zaraz będę miał tą dwu-, ten dwudziesty na Sharpness pięć.
Trzy diamenty w rudzie, a dropnęło siedem.
Nie jestem villagerem, wypuśćcie mnie. Zapomniałem zabudować. Oj, niedobrze. Dobra, teraz zrobimy tak. Tak. Pyk.
O, udało mi się. Naprawiłem to.
Ej, rzadki jest zombie z całą tą?
Tam obrażenia. Czekajcie, kotek. Kotek, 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 kotek.
Ja w, ja w Netherze to robiłem tą niebieską roślinką.
Kot.
Nie.
No. Nie.
Jak to było?
Myślałem, że on do lawy wpadnie.
Czekaj. Ej, ej, czekaj, jak to się nazywało? Konopia? Jakoś tak.
Przecież ten kot jest... Ale zobacz na odcinku. Zombie zaraził villagera. No dalej, dajcie mi tą moc. Wiesz co, ja chyba jednak wezmę ten. Ten enchanting zrobię, będzie szybciej. Do enchantingu jest ten minus, że potrzebujemy dużo levela, a my go nie mamy.
Według mnie. No właśnie.
Jest! Moc pięć!
Za pierwszym razem?
Teraz jest piątka. Nie, od tego, od villagera.
Czy mam wydajność pięć?
Pamiętajcie, że jak znajdziecie jakąś fajną książkę u villagera, to musicie ją najpierw kupić albo coś innego od niego, żeby się zapisało. I wtedy jak już zapiszecie, to już nie możecie go zmienić, nawet jak zniszczycie blok stacji roboczej. Ciernie się nie opłaca brać, bo niszczy szybko zbroję. W sensie ja nie lubię, jak wreszcie to można brać, ale to mnie się nie opłaca.
Ale czego?
Ciernie, bo za szybko zbroję niszczą. Płomień, moc, nieskończoność i uderzenie. Mamy cztery.
A płomień to jest też do tego?
Moc mamy.
A płomień to nie była do...
Nieskończoność nie, nieskończoność nie chcę, bo nieskończoność koliduje z naprawą, ja jednak wolę naprawę, więc nieskończoności nie biorę. Czyli zostało mi uderzenie i płomień. A mamy gdzieś płomień?
Czy jak masz nieskończoność, nie możesz mieć naprawy?
No, dlatego ja nigdy, dlatego ja nigdy nie biorę nieskończoności.
A czemu? Ale to jest trochę beznadziejne.
Więc zapisujemy, już jest zapisany, jeszcze wezmę dwa szmaragdy, bo akurat mam papier. Później kupimy. Tylko jaki jest maksymalny poziom uderzenia? Mi się wydaje, że dwa. Dwa, no. Też się opłaca.
A jak będę miał, jak będę miał przy sobie jedną strzałę zatrucia, to wtedy będę miał nieskończoność strzał zatrucia.
Nie. Nie, to tak nie działa. Nieskończoność działa tylko na zwykłe strzały.
A na widm...
Na widmowe też nie.
A ja polecam jeden taki i drugi taki.
A jak wam się chce robić dwa łuki, mi by się nie chciało. Ja tam wolę pójść do łuczarza, czyli do tego, który kupuje patyki za szmaragdy.
Nie no, ale jakby mieć...
Sprzedać mu parę patyków. Nie, nie zajmuje dużo czasu ścinanie takich drzew. Kupić od niego strzały.
Chyba, że masz pytanie.
I te strzały wystarczają na długo, bo tam jest chyba za jednego emeralda bodajże piętnaście strzał. Dziesiąty.
Co jest?
Level. Teraz biorę buty i zniszczalność.
Herbut.
Więc biorę ten łuk. Robię go na, na nowy. Dobra, kupiłem niezniszczalność, od razu on się odświeży, zobaczymy co ma. Jaki enchant.
To czemu niby sześć?
Grabież, nic ciekawego. I mamy to.
Czy o to chodzi, że nie ma?
Najlepszy, a nie jeszcze naprawa.
I co? I mam najlepszą tą. Najlepszą zbroję. Mam wszystko. Naprawę i ochronę trzy. Coś jeszcze potrzebuję?
Ochronę cztery, geniuszu.
Ale serio jest ochrona cztery?
Tak. Zio- ziombiak.
Ziągę.
Co tu się stało się?
Wypadł ci z gardła.
Co tu się stało się?
A co się stało się?
Zobaczysz na odcinku, ale to jest podejrzane co najmniej. Mamy dziewiętnasty poziom, więc robimy buty.
Tylko ja chcę waterclutcha zrobić. O, cię panie.
Nie, nie chcę zmieniać nazwy.
Lęk wysokości.
Bierzemy buty.
Ej, bo nie rozumiem, jak on niby przynosi te ziemniaki i czemu oni się zaczynają rozmnażać.
Co?
Serduszka przy nich latają. O, widzisz?
Co? Jak? Ej, tak nie, tak nie powinno być.
Nie wiem. Ale serduszka przy nich latają.
A, bo te hopery są pełne i dlatego, że jakby on wrzuca w ten hopper, ale hopper nie łapie, bo jest pełny i przelatuje na drugą stronę i się próbują rozmnażać. Nie. Zostaw mnie. No, no zbroję mi niszczysz, geniuszu.
Widzisz? A ja nie mam zbroi.
Ale ja mam. Zostaw mnie. Wywalę cię stąd.
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, tylko bez agresji. Yeah.
A więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków, piszcie w komentarzach. Ym, Resztę itemów, co prawda ja już mam prawie najlepsze. Brakuje mi oddychania na hełmie, jakbym chciał jeszcze. I w sumie to mam wszystko najlepsze. A nie, jeszcze płomień na łuku. Właśnie, zapomniałem o płomieniu, ale trudno. Więc jeszcze płomień na łuku, no.
No i mi jeszcze zbroi.
Wiko jeszcze potrzebuje zbroję. Łuku też w sumie nie masz to dobrego. No, on prawie nic nie ma.
Aha.
A więc to zrobimy po prostu w następnym odcinku kupimy sobie te enchanty. Pójdziemy na smoka i jak go zabijemy, to będziemy z niego zbierać exp level i w tym samym czasie sobie enchantować, bo no jest problem ze zdobywaniem levela, jak nie mamy farmy expa, do której poradnik będzie na kanale. Swoją drogą bardzo wydajna. A więc mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnych odcinków i cześć.
Nara.